Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w karcie Radzie Dnia. Dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego szóstego sierpnia. Myślę, że przejdziemy od razu do rzeczy. Wiem, że trochę spóźniam z czytaniami na wrzesień, ale pojawią się <laughs> niedługo. Dajcie mi troszkę czasu. Robimy kartę Radę Dnia z Tarota, wiadomość od Waszej osoby, pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy oraz Wasze tak lub nie, czyli wybieracie jeden kryształ, zadajecie pytanie w głowie, które wymaga odpowiedzi tak lub nie i sprawdzimy, co karty mają do powiedzenia na ten temat. Zaczynam od barana. Siedem kielichów. Baranku drogi, dzisiaj uważaj na taki świat złudzeń, bo siódemka kielichów mówi, że troszkę możemy patrzeć na życie przez taki filtr zakrzywionego zwierciadła i pewne rzeczy no, dzisiaj możecie nie oceniać realistycznie, realnie. Siódemka kielichów jest też taką kartą pewnych przypuszczeń, na których próbujemy się opierać, myśląc, że to prawda. No nie do końca. To jest też karta wszelkiego rodzaju zatruć. O, zatem tutaj też uwaga, żeby czegoś nieświeżego nie zjeść, czy nie przesadzać z używkami. A w ogóle używek najlepiej nie używać po prostu. Siódemka kielichów, tutaj jest napisane, ufam sobie, że widzę prawdę, ale tutaj jest dużo niejasności, przypuszczeń, założeń. Mam też taką informację, że może pojawić się wokół Was więcej na przykład możliwości. Nie wszystko złoto, co się świeci. Pamiętajcie o tym. Ale zwróćcie proszę uwagę na to, że pewne sytuacje to tylko Wasze wyobrażenia. Niewiele to ma wspólnego z rzeczywistością, ale także mm, z siódemką kielichów. Myślę, że jeżeli czegoś się boicie, to pamiętajcie, że strach ma wielkie oczy, a jeżeli coś Wam się wydaje fantastyczne, to też trzeba zauważyć, że być może nadajecie temu troszkę więcej sensu. Wiadomość od Waszej osoby: chcę być kimś więcej niż przyjaciółmi. Byk, królowa denarów, koziorożec dzisiaj może rysować się w Waszej energii. Dzisiaj ważna relacja z kobietą w tle i to najczęściej jest matka lub żona. Hmm. Myślę, że dzisiaj trzeba po prostu wykazać się przedsiębiorczością, umiejętnością zarządzania zasobami, jakie Wam towarzyszą. Tutaj jest napisane, mam wszystko, czego potrzebuję, żeby jakoś prosperować. No to jest karta, która mówi o tym, że czasem trzeba też zrobić coś z niczego, tak? Czyli tutaj musicie jakby czerpać ze swoich talentów, z tego, co już posiadacie, aby dzisiaj rozwinąć z tego coś więcej. To jest mocno też Wasza energia, mimo że to koziorożec, to jednak ciągle trygon ziemi. Zatem mam nadzieję, że dzisiaj po prostu będziecie czuć się dobrze. Sprawy związane z domem, z rodzicielstwem, pieniędzmi dzisiaj wychodzą na pierwszy plan. Wiadomość od Waszej osoby: chcę Ciebie.
Bliźnięta na dziś, paź danarów. Myślę, że dzisiaj warto otworzyć się na możliwości, które pozwolą Wam jakoś wzrastać personalnie. Warto się dzisiaj czegoś nauczyć, szczególnie w sposób praktyczny, czegoś nowego, wykonać coś inaczej niż do tej pory lub zdobyć nowe umiejętności. To jest karta, która mówi, postaw się w takiej sytuacji praktycznego ucznia, otwórz się na naukę radzenia sobie z nowymi wyzwaniami, tak? Czyli tutaj nieważne, z czym sobie dzisiaj radzicie, warto spróbować różnych nowych sposobów, żeby tutaj zadziałać. Ważne relacje z dziećmi dzisiaj, młodszy trygon ziemi, byk, panna, koziorożec, takie znaki również rysują się wokół Was, ale myślę, że dzisiaj przede wszystkim trzeba mieć otwartą głowę i chcieć się czegoś nauczyć, bo dzień ten będzie wymagał od Was, aby po prostu sobie z czymś poradzić, być może z, z czymś, z czym jeszcze nigdy sobie nie radziliście. To też jest karta kursu, szkolenia, egzaminów, zatem tutaj też, jeżeli ktoś, komuś chodzi po głowie być może jakieś szkolenie, to może warto rzeczywiście się wybrać. Wiadomość od Waszej osoby. Przetwarzam nasze konwersacje ciągle od początku w głowie. Okej, odtwarzam, może tak. Rak na dziś. Cesarzowa. Sprawy związane z matką lub żoną wychodzą na pierwszy plan. W Waszej energii może dzisiaj rysować też się z wpływem na Was waga lub byk, takie znaki. Karta cesarzowej jednak to jest piękna energia wzrostu, to jest piękna energia kreatywności, korzystajcie z tego. Tak jak mówię, to może być sytuacja związana z Waszą matką, czy Wy jako matki, ale to jest też energia, która mówi, że kreujecie, co wybieracie z naturalnością i przyjemnością. Zatem uważam, że z cesarzową naprawdę dzisiaj macie zdolności twórcze. To jest karta, która bardzo często pokazuje, że jeżeli chcemy coś stworzyć, to, że tak powiem, pojawiają się same narzędzia do tego, żeby kreować. Także warto z tej energii korzystać. Bardzo dobry dzień na jakieś takie zmiany wizerunkowe, zabiegi estetyczne i tak dalej. Wiadomość od Waszej osoby. Moje życie nie jest tak poukładane, jak to wygląda. Lew na dziś. Karta kochanków. Dla niektórych tutaj może rysować się ktoś spod znaku bliźniąt. Natomiast to jest karta, która mówi o tym, aby zwrócić uwagę na to, że jesteśmy różni. Czy z partnerem biznesowym, czy romantycznym i to dobrze, bo możemy się wzajemnie od siebie uczyć. Nie pozwólcie dzisiaj, aby różnice Was z kimś podzieliły. Tutaj też może chodzić o kwestie społeczne, religijne i tak dalej. Raczej uczyć się, cieszyć się z tych kontrastów. Karta kochanków może być też informacją o tym, że czas się zobowiązać wobec kogoś lub czegoś. No słuchajcie, zaręczyny, czy jakiś taki oficjalny związek, czy, czy jakby pra- współpraca biznesowa tutaj też może mieć miejsce. Tutaj jest napisane, aby ufać swojej wiedzy i podążać, i, i przepraszam, i podjąć się no, tego zobowiązania wobec kogoś, tak? Czyli jeżeli Wy chcecie z kimś zawiązać jakiś, jakąś współpracę czy związek, to warto też w tę stronę dzisiaj pójść. Może będą jakieś informacje o, o okolicznościach zaręczynowych, zaślubinach i tak dalej, może jakieś zaproszenia. Wiadomość od Waszej osoby. Och, tutaj jesteście dla kogoś bardzo atrakcyjni.
Panna na dziś, siła. No, nie ma rzeczy niemożliwych dla Was, drogie panny. Lew zodiakalny może tutaj rysować się w Waszej energii, ale karta siły, zobaczcie, potrafię sobie poradzić ze wszystkim, co staje na mojej drodze. Być może są jakieś wyzwania przed Wami, tylko że z tą siłą to tak jakby to nie jest coś, co nas obciąża, że my widzimy te wyzwania jako kolejny problem. To jest troszkę inaczej. Nas to trochę buduje, że my mamy taką moc wewnętrzną, że poradzimy sobie ze wszystkim, nie? Karta siły to też informacja o tym, aby panować nad sobą, nad swoimi instynktami, popędami, żeby nie reagować gwałtownie, starać się gdzieś tam, no panować po prostu nad tym swoim wewnętrznym lwem. Wykorzystajcie swoją siłę dzisiaj mądrze, ale tak jak mówię, nie ma dla Was rzeczy niemożliwych. Wiadomość od Waszej osoby. Zostawiłem Cię, zanim Ty mogłeś zostawić mnie. Ktoś nie chciał być porzucony, najzwyczajniej. Waga na dziś, pięć mieczy. Przepraszam, uwaga na konflikty, bo nic z nich nie będzie. Tutaj nawet mogą być relacje nie do naprawienia po takim konflikcie, a się okaże, że gra nie była w ogóle warta świeczki. W piątce mieczy my nie możemy mieć zawsze racji, druga strona nie może mieć zawsze racji. To jest taka karta, która mówi, że po prostu mamy jakieś założenia na temat siebie, innej osoby, kłócimy się nie wiadomo o co, z tego są paskudne konflikty w piątce mieczy i po prostu one, czasem my tego nie odwrócimy. W piątce mieczy szkoda czasem jest tak wielka, że tych, tych słów nie cofniemy. My tutaj często ranimy słowem też bardzo mocno, czy ktoś nas. Co by się nie działo, jeżeli możecie się jakby gdzieś tam wycofać z takiego konfliktu, no to się wycofujcie, bo będzie paskudnie inaczej. Piątka mieczy jest też kartą, która mówi: zwróć uwagę na to, w co dzisiaj inwestujesz swoją energię, bo najprawdopodobniej gra nie jest warta świeczki i straty tej sytuacji przewyższą zyski. Ale jeżeli już czujecie, że taka energia się wydarzyła, to zobaczcie, co tutaj jest napisane. Uleczysz siebie, poradzisz sobie. Gdzieś tam trzeba opatrzyć te rany, zdystansować się i wszystko będzie dobrze. Trudno po prostu, jeżeli już się rozlało, no to się rozlało. No uleczysz się. Natomiast w piątce mieczy straty są odczuwalne, szczególnie na poziomie mentalnym, tak, że żałujemy. Nawet takie poczucie zemsty, chęci zemsty może się tutaj komuś w głowie tworzyć, ale tutaj no wy wagi raczej bardzo niekonfliktowe <laughs> jesteście, prawda? Więc powiedziałabym, że stronić od takiej energii. Wiadomość od Waszej osoby. Kocham Cię. Yy, tak bez, yy, czekajcie. Jak to powiedzieć? Bezinteresownie? Można tak powiedzieć? Teraz brakuje mi słowa w języku polskim. Chyba tak. Że nieważne, co się dzieje, i tak ta osoba Was kocha. Może tak, no. Teraz mi brakuje słowa w języku polskim, ale tu jest, że, że mm, nieważne, po prostu niezależnie od okoliczności, tak?
Okej, waga to Skorpion, król buław na dziś. Po pierwsze, najczęściej król buław pokazuje mi dzisiaj jakąś ważną przygodę, relację z osobą, no najczęściej z mężczyzną, tak? W naszym najbliższym otoczeniu. Tutaj też lew zodiakalny może mieć na Was jakiś wpływ, ale jeżeli nie chodzi o tego typu osoby, to to też jest informacja o tym, że warto się kimś zainspirować. Jeżeli jednak nie, zobaczcie, odnoszę sukces we wszystkim, co robię. Eee, moi drodzy, no dzisiaj sobie warto wysoko poprzeczkę postawić w takim razie, bo macie szansę zrealizować dużo. To jest karta, która mówi: wnoś innowacje, ulepszaj, idź do przodu, realizuj ambicje, bo naprawdę dzisiaj masz szansę wszystko z powodzeniem zrealizować. To jest karta, która też mówi: uważaj, żebyś po drodze przypadkiem nie zdeptał innych, bo to się w Królu Buław często dzieje. Pamiętaj, że jesteś inspiracją dla innych. Inni będą patrzeć na to, co robisz, zatem tutaj no naprawdę y, warto zachować się w taki sposób godny. I tak jak powiedziałam, Król Buław to po prostu dla niektórych lew zodiakalny, który zaznacza się w Waszej energii. Wiadomość od Waszej osoby. Pogrążyłem się w pracy, aby o Tobie zapomnieć. Yy, dobrze, idziemy dalej. Yy. Strzelec na dziś, dziewiątka buław. Yy, u Was ostatnio piątka buław, dziewiątka buław. Ja mam wrażenie, że walczycie sami ze sobą. No może być jakiś trudniejszy okres, tylko że w buławach to zawsze jest wynik naszych wyborów życiowych. I takie znowu mam takie napięcie wokół strzelca, znowu jakaś walka. Tutaj jest napisane, będę silny tak długo, jak długo trzeba będzie być, wytrzymam. No mogą dzisiaj jakieś wyzwania stawać na Waszej drodze, więc powiedziałabym użyć sił w zapasie i doprowadzić sprawy do końca, bo inaczej będziecie się babrać w tej energii cały czas, a to jest bardzo przeciążająca energia. No to jest też księżyc w strzelcu, więc to ten upór Wasz wchodzi mocno, bo strzelce po prostu Wy bardzo mocno trzymacie się swoich racji, swoich założeń i bardzo często z tego wynikają tego typu akcje, nie? Że są jakieś napięcia, czy z otoczeniem, czy nie. Natomiast tutaj jakby w dziewiątce buław powiedziałabym, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy ta karta pojawia się ostatnio u Was, nie? Czyli mogą być jakieś trudności życiowe i ja powiedziałabym tak, dziewiątka buław zawsze pokazuje osobę odważną i silną, więc Wy sobie poradzicie. Ale też uważajcie, żeby problemów sobie nie dokładać i nie robić sobie jeszcze gorzej, że tak powiem. Bo to może już być gdzieś wynik Waszych działań, jeśli te karty się powtarzają. Natomiast tak jak mówię, poradzicie sobie ze wszystkim. Ja tak dziewiątkę buław i siłę trochę widzę podobnie, tylko w sile jakby te wyzwania nas umacniają. W dziewiątce buław mamy już dość, jesteśmy dość poranieni, więc tutaj najlepiej doprowadzić sprawy do końca i się uwalniać. Dobra, wiadomość od Waszej osoby. Tak wiele rzeczy przypomina mi o Tobie.
Koziorożec na dziś, głupiec. Po pierwsze, warto dzisiaj postawić na luz, nie spinać się. Z głupcem to taka jest bardzo przeciwstawna dla, do Was energia, zawsze mam wrażenie. Bo koziorożce często takie jak w zegarku, w napięciu po prostu, bardzo yy, wszystko takie profesjonalne, a głupiec, a on tam leci przez życie i, i patrzy, co go spotka, więc postawcie na ten luz. Pozwólcie sobie na spontaniczność. Dzisiaj też warto zaryzykować, skoczyć w nieznane, spróbować czegoś nowego. To jest przede wszystkim napisane, aby... Inaczej, jesteście zawsze prowadzeni i chronieni na swojej ścieżce życiowej. Jest tutaj opieka, więc spokojnie sobie ze wszystkim poradzicie. Dzisiaj też mogą się pojawić takie możliwości zrobienia czegoś po raz pierwszy. Myślę, że warto w to wejść. Głupiec zawsze zachęca, żeby nie oceniać, dopóki nie spróbujecie. Tutaj też ktoś spod znaku barana może rysować się w waszej energii. Wiadomość od waszej osoby, nie mogę przestać o tobie myśleć. Wodnik na dziś, as buław. Uu. Pierwsze co zawsze, kiedy widzę asa buław, to przychodzi mi do głowy, że tutaj może być jakaś ponętna chwila z kimś dziś. Eee, spontaniczna zresztą też. Natomiast to jest karta, która mówi, żeby w ogóle podążać za swoją pasją, czyli z powietrza, co jest waszą energią, wejść w ogień, przeciwstawną energię, czyli nie myślę i działam. Eee, idę za impulsem, idę za pasją, idę za pożądaniem. Warto dzisiaj sobie na to pozwolić. As buław mówi o tym, że jest zdrowie, że jest energia, że chce się chcieć. To jest karta, która mówi, żeby postawić na naturalność swoich pragnień. Tutaj jest napisane, zresztą jestem zainspirowany do tego, aby podążać za swoją pasją, nie racjonalizować, po prostu działać. Macie naprawdę fajną energię dziś. Wiadomość od waszej osoby. Samo bycie wokół ciebie już jest takie oszałamiające. Tu jest silna chemia z kimś i to widać w tych kartach. No i rybki na dziś. Diabeł. Tutaj po prostu koziorożec może się zarysować w waszej energii, ale karta diabła przestrzega. Bo są jakieś pokusy na waszej drodze, coś, co pozornie może wyglądać zarąbiście, po prostu fantastyczna okazja. No tutaj jakby to jest taki troszkę taniec z diabłem. To, co pozornie fantastyczne, gdzieś tam intencja nie jest za dobra. Zatem zwróćcie dzisiaj uwagę na to, co głębiej, jakie intencje ktoś ma lub wy, co wami kieruje. Bo tutaj jest napisane, żeby się uwalniać od wszystkiego, co ciągnie was energetycznie w dół. Czy to są jakieś relacje, bo to są wszelkiego rodzaju uzależnienia, od chemii jakiejś, tak? Nie wiem, od tej dopaminy, która idzie za związkiem toksycznym, czy, czy od jedzenia, czy nawet od sportu, słuchajcie. Myślę, że warto to pokonywać. Zauważcie, co dzisiaj jakby wami kieruje, co, co powoduje, że robicie takie rzeczy, a nie inne i zastanówcie się, czy to jest dla was zdrowe. Dobrze, wiadomość od waszej osoby. Żałuję, że cię okłamałem. Wasze tak lub nie. Kryształ numer jeden. <clears throat> Tu jest walka. Tu jest walka, ciężko powiedzieć, w którą stronę to pójdzie. Jest jakiś opór, powiem tak. W piątce buław ja bym powiedziała, że raczej nie. No, ale tutaj trzeba też pewne sobie wywalczyć rzeczy. Przezwyciężyć, może tak. W tym momencie jeszcze nie, nie na dziś. Ale myślę, że tutaj też trzeba puścić kontrolę. Kryształ numer dwa.
Tak, tutaj zdecydowanie tak. I kryształ numer trzy. Czwórka denarów wnosi taką stabilną odpowiedź, bo tu widzicie, zależy o co pytamy, dlatego ja tarota nigdy nie pytam o tak lub nie. Ale czwórka denarów mówi na przykład, jeżeli wierzycie, że coś się zmieni, czy powiększą się jakieś zasoby, to nie. Karty pokazują, to zostanie jak jest po prostu. Natomiast jeżeli pytacie, czy jestem bezpieczny, to jesteś. No, tutaj zależy, rozwój nie, bezpieczeństwo tak, więcej energii zostawić dla siebie, nie inwestować, tego typu rzeczy. No, to tyle, moi drodzy. Dziękuję za wysłuchanie. Miłego dnia.